Dzień dobry, Natalia Barańska. Oglądają Państwo program Na własne oczy, przygotowany wspólnie przez reporterów miesięcznika i portalu Tarnów kropka in oraz Telewizji Małopolskiej imav. Co tydzień w piątki zabierać Was będziemy wszędzie tam, gdzie działo się coś niezwykłego. Co dziś w programie? Nowe kryteria rekrutacji do gimnazjów. Sprawdziliśmy, co się zmieniło. Lepsi i gorsi wójtowie. Polityczny zgrzyt w lokalnych samorządach. Piłkarze Termaliki trenują już przed rundą wiosenną, na razie w Niecieczy, potem lecą do Hiszpanii. O tym w dalszej części programu, a zaczynamy od tematu tygodnia. Pojezierze Tarnowskie to już oficjalna nazwa projektu, w ramach którego jeziora i stawy pożwirowe w regionie tarnowskim mają przyczynić się do rozwoju przemysłów czasu wolnego, tworzenia miejsc pracy i wypoczynku dla lokalnych społeczności i turystów. W Bożęcinie odbyła się konferencja z udziałem pomysłodawców i samorządów zaangażowanych w to przedsięwzięcie. O tym Tomasz Jamrozik.
Jesteśmy nad jednym z pożwirowych wyrobisk w gminie Bożęcin. Tego typu zbiorników na tym terenie jest bardzo dużo. Nic więc dziwnego, że od wielu lat samorządowcy głowili się, jak je zagospodarować i jak wykorzystać. Szansa pojawiła się kilka lat temu, kiedy powstały odpowiednie programy unijne mające na celu rekultywację tego typu zbiorników i zabudowę w infrastrukturę turystyczną, która mogłaby służyć mieszkańcom. Stąd pojawił się pomysł na Pojezierze Tarnowskie. Nazwa dosyć enigmatyczna i dziwna, no bo skąd Pojezierze tutaj w tym regionie, ale jeżeli policzymy te wszystkie zbiorniki, do tego dodamy już te akweny, które funkcjonują jako atrakcja turystyczna w lecie, to się okazuje, że to jest spory potencjał. I o tym potencjale w Bożęcinie dyskutowali wójtowie, burmistrzowie i samorządowcy z naszego regionu.
O utworzeniu Pojezierza Tarnowskiego, co prawda wcześniej pod inną nazwą, myśleliśmy już kilka lat temu, mając na uwadze fakt, że eksploatacja kruszyw, która na naszym terenie jest dominującą gałęzią gospodarki, postępuje i z biegiem czasu pojawią się zbiorniki, które trzeba będzie zagospodarować. I zrodził się taki pomysł. No wiadomo, że większość podmiotów prowadzących eksploatację, z racji tego, że jest to łatwiejsze, chciałaby prowadzić rekultywację w kierunku stawów hodowlanych. Natomiast w interesie społecznym jest rekultywacja w kierunku wodnym, tak aby można było tam tworzyć ośrodki sportu i rekreacji.
My musimy przyciągnąć klienta też na weekend, ale chcemy, żeby on tutaj przyjechał przynajmniej na tydzień. Czyli my jako sama gmina Radłów zaspokoić turystę, żeby wypoczął, miał rozrywkę w ciągu tygodnia, już jest troszkę, jakby się robi ciasno. Więc zaproszenie do współpracy gminy Szczurowa, gminy Bożęcin, gmina Olesno, gdzie mamy Zalipie Malowana Wieś, czyli musimy tego turystę gdzieś w razie niepogody wysłać na jeden dzień, dwa, żeby on się mógł gdzieś zatrzymać. I mamy wydzielone Obszar czterech hektarów, gdzie chcemy o-, zrobić ośrodek spa. To jest główny ośrodek spa, miejsce przy plaży, czyli park różnorodności, ale głównie świat bajek dla, dla dzieci, dla młodzieży, jakaś ściana spinaczkowa i tężnie torfowe i takie tężnie solankowe, czyli ale głównie torfowe, takie jak ma podobne, jak ma Rabka zrobione. I to jest ten czas, który zagospodarujemy dla, dla dorosłej młodzieży, dla dzieci.
Zrodził się pomysł uruchomienia Wodnego Parku Kulturowego, który jednocześnie ma na celu pokazanie dziedzictwa gminy Bożęcin i gminy Szczurowa, stąd też szlak poezji, szlak groteski nawiązujący do Sławomira Mrożka, bo przy okazji tych atrakcji turystycznych, które pewnie niebawem tutaj powstaną, chcemy wyeksponować to, co jest reprezentatywne dla poszczególnych gmin, czyli osoby, postaci, zabytki, które tutaj funkcjonują, ciekawe miejsca, również miejsca związane z przyrodą.
Prace techniczne do, do, dotyczące kształtowania tych wyrobisk, brzegów, skarp, nachylenia oczywiście będą realizowane, ale tylko w tych miejscach, gdzie będzie zagospodarowanie w kierunku rekreacyjnym. W innych miejscach, tak jak mówiłam podczas prezentacji, te jeziora, które będą pozostawione jeziorami przyrodniczymi, bez takich prac będą spełniać swoje funkcje. W lutym będziemy składać kartę projektu. Końcem tego roku będzie nabór już na wnioski do Urzędu Marszałkowskiego, które najprawdopodobniej będą ocenione w przyszłym roku. W związku z tym realizacja przynajmniej pierwszych, pierwszego etapu tego przedsięwzięcia pod nazwą Pojezierze Tarnowskie może się rozpocząć w dwa tysiące siedemnastym roku i pierwszy etap będzie trwał dwa lata.
Warto podkreślić przede wszystkim zaangażowanie wielu samorządowców, tak z powiatu brzeskiego, jak i tarnowskiego, ale również wielu przedsiębiorców, którzy wokół tego projektu również widzi dla siebie miejsce i również no, patrzymy na obecność wielu samorządowców na tej dzisiejszej konferencji. Myślę, że to jest taki trochę sygnał, który pokazuje, że zainteresowanie tym projektem jest dosyć duże i jeżeli jest duże zainteresowanie, to na pewno wiele dobrego może z niego potem wyniknąć dla dobra naszego subregionu.
Rada Miejska przyjęła nowe kryteria w postępowaniu rekrutacyjnym do klas pierwszych publicznych gimnazjów obowiązujące uczniów spoza obwodu danej szkoły. Co się zmieniło i co warto wiedzieć przed złożeniem dokumentów do wybranego gimnazjum? O tym Olga Zyguła.
Od nowego roku szkolnego liczyć się będzie, czy do danej szkoły chodzi starsze rodzeństwo kandydata, a także czy na terenie tego obwodu pracują jego rodzice. W najlepszej sytuacji są jednak laureaci, którzy zostaną przyjęci do każdej placówki.
Pierwszego stycznia dwa tysiące czternastego roku weszła w życie ustawa o zmianie ustawy o systemie oświaty, zwana powszechnie ustawą rekrutacyjną. I ona wprowadziła jednolite zasady rekrutacji do gimnazjum, do przedszkoli, generalnie do wszystkich szkół. I zgodnie z tą ustawą rekrutacyjną młodzież, uczeń będzie przyjmowany z urzędu do klasy pierwszej publicznego gimnazjum Jeżeli zamieszkuje właśnie w obwodzie tego gimnazjum. Natomiast w dalszej kolejności będą przyjmowani uczniowie, którzy na wniosek oczywiście rodzica bądź opiekuna prawnego, jeżeli w danym gimnazjum będą jeszcze wolne miejsca. W okresie przejściowym, czyli w roku poprzednim i jeszcze dwa lata temu, obowiązywała zasada, że kryteria rekrutacji wskazuje i określa w statucie szkoła, dane gimnazjum, natomiast obecnie ustawa scedowała ten obowiązek na organ prowadzący. Są to trzy kryteria, kryteria społeczne. Pierwsze z nich mówi o tym, że rodzeństwo kandydata, jeżeli uczęszcza do danego gimnazjum, do którego się ubiega kandydat, będzie dziesięć punktów. Drugie kryterium mówi o tym, że jeżeli w obrębie danego gimnazjum, tego obwodu, będzie bliskie położenie pracy jednego, jednego z rodziców czy opiekunów prawnych, kandydat uzyska sto pięć punktów. I ostatnie kryterium mówi o tym, że jeżeli w danym obwodzie gimnazjum będzie zamieszkiwał krewny i on będzie wspierał rodziców w, w sprawowaniu należytej opieki nad tą osobą, nad, nad, nad tą młodzieżą, no to też uzyska te pięć punktów. Proszę pamiętać również o gimnazjach artystycznych, czyli w Zespole Szkół Muzycznych w Tarnowie, Zespole Szkół Plastycznych, czy oddziałach, oddziałach sportowych, czy w gimnazjum dwujęzycznym, gdzie tam obowiązują zasady, które, które są określone również w ustawie o systemie oświaty, mówiące między innymi o testach predyspozycji językowych, czy testach sprawności fizycznej. To będzie już odrębna kwestia. Laureaci olimpiad, oczywiście finaliści, będą mieli pierwszeństwo w tej rekrutacji, będą przyjmowani po prostu z, z, z pierwszych miejsc. Będą mieli zagwarantowane miejsca.
Nie milkną echa spotkania tarnowskich samorządowców w Krynicy. Poseł Michał Wojtkiewicz i Jacek Chudyma, etatowy członek zarządu powiatu tarnowskiego, twierdzą, że na spotkanie w Krynicy dotyczące unijnych funduszy zaproszono jedynie samorządowców związanych z koalicją P O P S L. Urząd Marszałkowski odpowiada, to nie my zorganizowaliśmy to spotkanie. W mediach trwają polityczne przepychanki, a my sprawdziliśmy, czy nasi lokalni samorządowcy ze sobą współpracują.
Trwa spór na regionalnej scenie politycznej. Chodzi o spotkanie, które odbyło się w dniach siódmego ósmego stycznia w karczmie regionalnej w Krynicy. Spotkanie mieli zorganizować wójtowie i burmistrzowie powiatu tarnowskiego w sprawie pozyskiwania funduszy unijnych. W całej sytuacji sporo jest niedomówień i niejasności. Jaka jest prawda?
Zaniepokoiła nas informacja o spotkaniu w dniu siódmego ósmego stycznia w Krynicy. Według naszej informacji i według strony internetowej Urzędu Marszałkowskiego organizowanej przez Urząd Marszałkowski. Nie zostali zaproszeni wójtowie i burmistrzowie związani bezpośrednio lub pośrednio z naszym ugrupowaniem lub szeroko rozumianą prawicą.
My nie siedzimy okopani, nie myślimy o polityce, tylko my myślimy o tym, żeby pozyskiwać środki, żeby się przygotować do nowej perspektywy finansowej. Jeżeli jest taka możliwość, to rozmawiamy ze wszystkimi ludźmi, którzy mogą nam w tym pomóc, żeby, żebyśmy mieli określoną wiedzę.
Dzisiaj trzeba myśleć horyzontalnie. No, nie można realizować dużych inicjatyw wpisujących się chociażby nawet w program subregionalny bez współpracy wielu podmiotów, bez wyjścia na zewnątrz. I ta współpraca zawsze była, powtarzam, nie było w tym zakresie nigdy żadnych problemów.
Widzimy od dwa tysiące piętnastego czy czternastego roku, że współpraca w starostwie nie układa się tak, jakby sobie, jakby my sobie tego życzyli. Widzimy właśnie, że tam są takie gierki polityczne robione. Zostaliśmy, aby czujemy się my odseparowani od e, działania starostwa powiatowego. Przede wszystkim gmina Radłów, która nie jest traktowana e, zbyt poważnie i wszystkie inicjatywy, które są podejmowane w kierunku tego, aby gmina Radłów się rozwijała, są torpedowane przez cały zarząd.
Boję się, że to jest pierwszy etap, no jednak dość konfrontacyjnej polityki i stanowiska Urzędu Marszałkowskiego, gdzie będą rozgrywały się kluczowe decyzje odnośnie absorpcji środków europejskich.
No myślę, że komuś bardzo na tym zależy, inspiruje takie dyskusje właśnie wokół tego tematu. Zamiast wziąć się do pracy i samemu coś robić, to po prostu oceniamy bardzo chętnie często czyjąś pracę. Ja uczestniczę również w różnych spotkaniach, konferencjach, które organizuje samorząd powiatu tarnowskiego i zawsze raz w roku, kiedy są organizowane fora, w tych spotkaniach biorę udział, ale jeżeli również poza takimi spotkaniami są organizowane inne konferencje, jak chociażby tutaj dzisiaj przez wielu wójtów, burmistrzów właśnie powiatu brzeskiego i tarnowskiego, czy w ubiegłym tygodniu też spotkanie, które było organizowane przez wójtów, burmistrzów części powiatu tarnowskiego. No biorę w, spotkanie, w tych spotkaniach udział i bardzo przede wszystkim gratuluję tym wójtom, burmistrzom aktywności. No i widocznie ktoś zazdrości innym samorządowcom ich aktywności, no i tyle, co potrafi robić, to potrafi krytykować.
Piłkarze Termaliki od kilku dni trenują już przed rundą wiosenną. Do dwudziestego stycznia piłkarze będą trenować w Niecieczy. Następnie polecą na zgrupowanie do hiszpańskiego Alicante, a o tym, czy w zespole pojawią się nowi zawodnicy, Tomasz Weryński.
Piłkarze Termaliki powrócili już z urlopów i zaczynają ciężko pracować przed zbliżającą się rundą wiosenną. Ten sezon pod względem przygotowań do drugiej części sezonu będzie wyjątkowy, bo piłkarze z Niecieczy polecą do hiszpańskiego Alicante, aby tam ładować akumulatory. Do tego czasu będą trenować na własnych obiektach.
Okres przygotowawczy jest bardzo krótki, w tym roku zimowy przynajmniej dla nas. Stąd natężenie zajęć od początku duże, trenujemy dwa razy dziennie.
W tym tygodniu, yy, poniedziałek, środa, piątek mamy zajęcia w siłowni, gdzie pracujemy nad siłą ogólną, a, a po południu mamy zajęcia na boisku. Wtorek, czwartek podwójne zajęcia, z których drugie są przewidziane w Woli Chorzelowskiej. Yy, Tam będziemy z kolei pracowali nad taktyką, nad elementami piłkarskimi, a dopołudniowe zajęcia będą miały akcent wytrzymałościowy.
Trener Piotr Mandrysz zapowiedział, że potrzebnych jest kilka wzmocnień w jego drużynie.
Planujemy. Ja myślę, że lepiej używać czasu yy, liczby mnogiej, bo, bo, bo jednak yy, te decyzje podejmujemy w, w szerszym gronie i, i, i na pewno jesteśmy zainteresowani mm, ściągnięciem napastnika, który, który by pomógł nam podnieść jakość w przodzie albo wpłynął na, w sportowej rywalizacji w taki sposób na pozostałych, abyśmy tych goli strzelali więcej. Szukamy również kreatywnego piłkarza do drugiej linii, jak również stopera, bo, bo w obliczu problemów z Dawidem wiemy, że Paweł stanął fajny chłopak, wspaniały człowiek, no ale lat każdemu przybywa, no więc musimy się na tą ewentualność też zabezpieczyć, więc szukamy też stopera i zobaczymy, co przyniosą najbliższe dni, bo, bo też rozglądamy się za jakimś bramkarzem.
Drużyna Termaliki w pierwszym meczu czternastego lutego zagra na wyjeździe z Lechem Poznań. W pierwszym meczu tych dwóch drużyn górą była Termalika, która pokonała mistrza Polski trzy do jednego.
To tyle w dzisiejszym programie, a za tydzień znowu zabierzemy Was wszędzie tam, gdzie działo się coś niezwykłego. Natalia Barańska, zapraszam.